Wilcze Wieści, odcinek specjalny.
Tydzień Pasji! A co to takiego? Skąd ten pomysł?
Właśnie miałam okazję porozmawiać z inicjatorką i organizatorką tego wydarzenia. Dlaczego było tak dużo chętnych?
Myślę, że dlatego, że wiele osób w naszej szkole ma swoje zainteresowania, swoje pasje i chcieli podzielić się tym z innymi uczniami. I też było to takie ciekawe, że na początku zgłosiły się tylko osoby, które tańczą i śpiewają, ale później okazało się, że można też pokazać, jak ktoś układa klocki, jeździ konno, czy na przykład rysuje albo robi kartki.
A co właściwie działo się w tym tygodniu w naszej szkole?
Działo się dużo. Zacznijmy może od tańca.
I tutaj, kochani, zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Ponad 400 uczestników warsztatów, 10 prowadzących, to wszystko nasi uczniowie. To oni właśnie dali czadu. Zabawa była niesamowita. Zresztą sami zobaczcie tą energię, to szaleństwo. Naprawdę wspaniała pasja. Działo się!
Ale czy samym tańcem nasza szkoła żyje?
Oczywiście, że nie. Było też wiele innych talentów.
No i tutaj naprawdę zaczyna się ostra jazda. Star Wars, pokaz klocków Lego, wspaniała prelekcja w wykonaniu naszych uczniów. Nasi kochani strażacy, zaprzyjaźnieni jak zwykle. Gekony, patyczaki i inne robale to właśnie wspaniały pokaz. Kolejny, znowu uczeń. Można było wziąć do ręki, można było dotknąć, moi drodzy. I znowu nasi strażacy kochani, jak zwykle przygotowani do akcji. Tam również są nasi uczniowie. I jazda konna. Oczywiście to była prawdziwa jazda z dziewczynami, piękna prezentacja, dużo informacji, wspaniała pasja, makijaż. Czemu nie? Może się tym zainteresujecie. Wspaniały pokaz makijażu. Kartki, zróbmy kartki oczywiście. Tutaj jak zwykle niezawodni rodzice z naszą pasją wspaniałą. Plastyka, wspaniałe wystawy, wspaniałe prace plastyczne. Zobaczcie, jak w Nowym Jorku. Star Wars cały czas z nami był, bo cieszył się ogromnym zainteresowaniem. Tak samo jak wóz strażacki. Karaoke na każdej przerwie. Pośpiewajmy. Dlaczego nie? To również nasze pasje. Czy można szydełkować 3D? Można. Oto dowód. Rodzice, nasi wspaniali dziadkowie pokazali, że wspaniało można to zrobić. Rugby? Jesteśmy gotowi. Panie Jacku, powie coś pan na temat
Skąd wzięła się ta pasja?
A pasją to się zaraziłem po części od moich kolegów.
Chcemy zrobić coś chemicznego? Czemu nie? Mamy strój, mamy pasję. Wszystko oczywiście zakończone wspólnym nocowaniem, wspaniałą piżamową dyskoteką, wspaniałą kadrą i oczywiście wspaniałymi dzieciakami, które pasją zaraziły wszystkich dookoła. Zmęczeni, ale szczęśliwi, poszliśmy spać. A teraz zobaczcie, kto zorganizował ten tydzień. Podziękujmy im, może nawet przed telewizorem, przed komputerem, wielkimi brawami. Specjalnie dla Was specjalny odcinek Wilczych Wieści. Podziwiajcie, bo naprawdę warto. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku.